Witajcie, z tej strony Łukasz z kanału Kosa T V. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego pierwszego lipca i pogoda pozwoliła rozpocząć żniwa. Na pierwszy rzut poszła pszenica ozima. Tak jak widać, tutaj jest odmiana Kilimandżaro, ta oścista, troszkę na słabsze gleby. A tutaj jest dość dobra ziemia i, i patrzę, że ładnie sypie, tak lekko ręką licząc około sześciu ton. No może dla niektórych to jest śmieszne, ale przy moich y, nakładach na tą plantację to i tak jest rewelacyjnie. Tutaj nie była stosowana żadna ochrona jakakolwiek, yy, nawet od chwasta, bo to przed plonem była kukurydza, także dosyć czysty łan. Na jesieni nic się nie pokazało, przedwschodowo nie pryskałem, czekałem do wiosny, do wiosny, na wiosnę wcześniej dostała azot yy, w pierwszych dniach marca, dwieście kilo yy, mocznika z yy, siarką, a później było tylko jeszcze sto kilo saletry, a przedsiewnie poszło tutaj około pół tony wapna granulowanego i e, dwieście kilo polifoski szóstki. Także na tym zamknąłem e, całą uprawę. No później właśnie wracając do, do ochrony, na wiosnę żadne chwasty też się nie pokazały, bo ładnie ruszyła, wszystko przykryła. A było tak sucho, że grzyb też się nie pokazał. No ziarna były jedynie zaprawą pociągnięte od grzyba i widocznie wystarczyło, także tutaj nie ma co narzekać, jeśli chodzi o paszówkę. Tutaj kosi kombajn New Holanda T C. Symbolu nie pamiętam. Teraz zobaczymy, jak wygląda ziarno na przyczepie. Tutaj z dwóch przejazdów, dwa zbiorniczki wysypane i jest dosyć ładnie. Tutaj tak mocno nie, nie, nie przypylam, żeby odwiewał te plewy, bo to i tak to idzie na paszę, także nie ma sensu. Ale ziarno jest dosyć ładne, grube, gęstość też powinna fajna wyjść. Tak dla ciekawości może zimą sprawdzę parametry, jakie ma te ziarno, gdzieś na skup zawiozę. Właśnie rozładowuję drugą przyczepę, niestety ślimak trochę przy hałasuje i za bardzo nie będzie co powiedzieć. Dwie takie przyczepy po dziesięć metrów sześciennych było działki dwa trzydzieści, także około szesnastu siedemnastu ton na nich powinno obydwu być.
Także jak na działkę dwa trzydzieści to uważam, że nie jest źle. Zwłaszcza na ten kiepski rok. Teraz kosi drugą działkę trzyhektarową. Tam zaprowadziłem już autosankę D pięćdziesiąt pięć oraz D siedemset trzydzieści dwa. Jak tą opróżnię, to powinno wejść z tamtej działki. Siemano, siemano, mamy drugi dzień żniw, jest już gdzieś tak dwudziesta czterdzieści pięć, wtoreczek i kończę prasować słomę z pszenicy. Wychodzi tak około dwudziestu pięciu bel z hektara, także zobaczcie, jak wygląda. No nie wiem, czy tu na GoPro widać będzie tam w oddali, hen hen, po horyzont ile beleczek leży, normalnie jedna przy drugiej, no to jest po prostu mokry sen krowiarza. Tam nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj już na tej działce coś mniej więcej będzie można zobaczyć, ile tych bel leży. No gęsto, multum, multum, to widać nawet po pokosach, że było naprawdę fest. Także tak wygląda mokry sen krowiarza, bela na beli ze słomą. No to opisać się nie da, piękny widok. Tutaj na tej działce jest trzy zero siedem, tam jest dwa trzydzieści, także dwa dwadzieścia gdzieś około, także łącznie jest około pięć trzydzieści, pięć trzydzieści hektara. No, nie zdążyłem, nie miałem kamery dzisiaj ze sobą, tak bym pokazał wam e, silos. Silos jest zapełniony, ten nowy trzydziestka trójka pod brzegi, nawet jest czubeczek usypany. Praktycznie, no nie wiem, może by tam ze dwieście trzysta kilo jeszcze na upartego udało się wcisnąć i, i wszystko. Także z pięciu z pięć trzydzieści pszenicy, e, pełny silos trzydzieści trzy tony z czubkiem, także plon e, z lekką ręką licząc zakręcił się koło sześciu ton. I na te nakłady, które ja stosowałem, no to <laughs> naprawdę nie ma co narzekać. Jeżeli suszy by nie było, no to wiadomo, żebym tutaj ochronę inwestował w ochronę, bo bym wiedział, że się zwróci. Ale jak tu opadów nie było praktycznie, później opady przyszły i zaraz po opadach były sianokosy i tak jakoś się odwlekło, że, że no po prostu było już za późno, żeby w ogóle coś wykonywać, jakiś sens W to kłaść i po prostu zobaczyłem, zobaczymy co będzie, tak, na tej zasadzie. Rzucę to, niech to sobie rośnie swoim życiem i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, wygląda dosyć sympatycznie właśnie, bo te majowe deszcze uratowały, akurat to wtedy kłos wypuszczała ta pszenica, ozimę ogólnie w tym momencie, co, co te deszcze przyszły, także, także tutaj jeśli chodzi o zboża, to nam uratowały. Prasuję zestawem dosyć bardzo mocno znanym, widzianym, Valtra i claas Rollant trzysta pięćdziesiąt R C. Czemu jest klapa podniesiona? To jest dłuższa historia, bo dzisiaj zacząłem prasować tam na małej działeczce, gdzie były dwie bele. To po prostu u znajomej, od której dzierżawię. Tam ma troszkę ziemniaczków, troszkę zboża dla kurek i tam taką działeczkę, dwie bele. Cyk, wyłączył mi się wentylator, nagle błąd trzysta dwa na, na panelu wyskoczył i ciągnik zgasł. O kurczę, co się stało? No pewnie na filtrach paliwo stanęło, bo trzysta dwa już kilka miałem razy ten błąd, ale wyjąłem instrukcję obsługi. No faktycznie, niski stan, to, to ten błąd trzysta dwa to jest L trzysta dwa dokładnie, wskazuje, że niskie ciśnienie paliwa na filtrze. No, no na pewno pewnie poleciał, zapchał się filtr paliwowy, jak nic. Ale przekręciłem kluczyk, żeby troszeczkę napompować właśnie pompka, żeby napompowała filtry, żeby chociaż do domu zjechać i, i te filtry wymienić. Nie słyszę, żeby pompka pracowała. No to coś jest nie tak. Ale doszło do mnie, że i dmuchawa nie dmucha. No to, no to lecimy po bezpiecznikach. Faktycznie wysadziło bezpiecznik i to był bezpiecznik też od yy, e, klimatyzacji. E, I po prostu wsadziłem drugi. Ujechałem, no nie wiem, z trzy minuty i znowu spaliło. Ojej, no to jest coś nie halo. Drugi jeszcze miałem, też, nie spaliło, też mi go spaliło. Yy, właśnie na bieżąco, zaraz po włożeniu. No to już mówię, coś jest nie tak. Wyłączam wentylację, nawiew, wyłączam klimatyzację i robię na krótko. Zobaczę, co się będzie działo. No i włożyłem kawałek drutu. Było ok. Przyjechałem do domu, skończyłem się tam belować. Yy, przyjechałem do domu, włożyłem nowy bezpiecznik. O dziwo, o dziwo, o dziwo, nic nie wyskakiwało, było wszystko ok. I byłem umówiony na dołożenie gazu, tak ze sto gram jeszcze czynnika, żeby w miarę to, bo już w miarę względnie tam zaczynało chodzić, ale są upały, jeszcze tam było czuć, że troszeczkę braki, bo, bo tutaj mój mechanik, on się samochodami zajmuje, nie wiedział dokładnie, ile tego czynnika w układ wbić i to było tak na zasadzie prób i błędów, że po troszeczkę dorzucaliśmy. No i po prostu zajechałem. Wrzuciliśmy, mówi pal, odpaliłem, włączyłem klimę, on mówi włączaj klimatyzację. Mówię, no, no halo, halo, włączona. Mówi, no jak włączona, jak tu sprężarka stoi. No i się okazało, że gdzieś tutaj na jakimś kostce, czy, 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 czy przewodzie, czy przetwornicy gdzieś Ten, to się spaliło, gdzieś te zwarcie było i po prostu skończyło się zasilanie sprężarki klimatyzacji. No to nie mamy klimatyzacji, to trzeba <laughs> jeździć. Tutaj akurat tak jest, w tym ciągniku nie ma ani szyby dachu chylnego, tylko jest tylna szyba i drzwi. Tylną szybę otworzyć, to będzie się cholernie kurzyło, więc pozostałe drzwi. A jak drzwi otworzę, to jest głośno. No i nie słyszałem po prostu, jak ten nóż odbija. I bo tutaj jest tak, że jak się do końca podnosi klapę, wtedy ten nóż naciąga tą sprężynę i, i można robić kolejną belę. No i po prostu jak się do końca tej klapy nie podniesie, nie usłyszy się tego momentu, że hydraulika dobija do końca, wtedy no, ten nóż nie wskakiwał. No i tak miałem dwie bele do roztoczenia i mówię, no nie, no nie będę tak się bawił na czuwaj, bo tu już zakurzone wszystko, akurat to było wtedy te słońce zachodzące tak waliło, że nic nie było widać przez szybę, czy ta siatka poszła, czy nie poszła. To było bardziej tak po omacku, zależy, w którą stronę jechałem. No i w końcu mówię, no nie, podniosę klapę, wtedy będę wszystko widział i, i od tego momentu e, nie ma problemów. I także beluję sobie dalej. Siemaneczko, jest już yy, środa rano. Wyjeżdżam prasować słomę, którą miałem zamówioną, którą kupuję corocznie. Powiem wam, że bez klimy jest dosyć uciążliwa jazda, ale wyjechałem sobie rano po dziewiątej. Tak możliwie, żeby ta rosa już wyschła, zniknęła i poprasować suchą słomę. Wczoraj właśnie do późna, po dziewiątej skończyłem prasowanie tej swojej pszenicy. Wyszło tak około stu czterdziestu bel z tych pięciu hektarów z ogonkiem. Także nie ma co narzekać. Teraz jadę prasować pszenżyto około czterech hektarów. Minęliśmy rzekę Bug i tutaj się, proszę Państwa, zaczyna rewir słomiany. Tutaj nie ma hodowli, już jak minąć granicę Bugu, tak już te gospodarstwa są zupełnie inne. E, już jest mniej tych mleczarzy. Jeszcze no nie powiem, bo tutaj paru, paru dosyć prężnie funkcjonuje, ale już nie ma takiego zagęszczenia jak po naszej wschodniej stronie. I tej słomy jest tu multum, bo jest multum takich drobnych gospodarzy, co po prostu uprawiają bardziej dopłaty jak ziemię i, i tą słomę sprzedają. Także tutaj, tutaj zakupujemy po prostu słomę. Cały, cały tutaj nasz nadburzański region tutaj zaopatruje się Po prostu od mostu aż po Sabnie, Kurowice, w tamte strony. Kosów Lacki też brałem słomy dużo. Ale teraz tam kurniki stoją i się troszkę na Cerenowy właśnie dwie fermy drobiu i się troszeczkę tam no te zasięgi pokurczyły. Ale no jeszcze mam klienta stałego, co, co od niego brałem zawsze. Nie ma swojego zbioru, także nie kombinuję z kurzakiem i, i odsprzedaję tą słomę. A drugi punkt, co mam, to jest na Sterdyni i po prostu też facet już, już pod emeryturę i nie bawi się w wymianę na kurzaka, dlatego też od nich kupuję. I co? Lecimy i widzimy się na polu. I tak właśnie działa mechanizm odcinania siatki, że po prostu podnosząca klapa go naciąga i trzeba klapę do końca podnieść, do samego końca. I jak mam otwarte drzwi, to tego nie słyszę. Dlatego musi być pokrywa otworzona, żeby można było zobaczyć. Prasuję słomę pszenżytnią, tak jak mówiłem, około czterech hektarów tutaj jest w tym kawałku. Eee, no, może szału tu nie ma, jeśli chodzi o bele w tym roku, ale ogólnie nie jest źle. Że tak myślę, że około dwudziestu pięciu trzydziestu zrobiłem, musiałem zobaczyć na zegarze. Ale coś w granicach trzydziestu jest, czyli w sumie blisko pięćdziesięciu bel to powinno być. Tak szacuję, no nie wiem, mogę się mylić. Wszystko zegar pokaże. I mam przerwę w koszeniu, pewnie dopiero w piąteczek będzie koszenie. Może coś czwartek, gdyby kombajnista dał radę przyjechać. Teraz wszyscy chcą na raz i ciężko kogoś znaleźć stojącego. I tą przerwę wykorzystam pewnie na wożenie. Dzisiaj tam szwagry wożą teścia lawetą. Jutro będę miał ją wolną, także czwartek można będzie sobie spokojnie wozić. A jak będzie koszenie, no to tatusiek z dwoma przyczepami też podstawi się, da rady. Także wykorzystam ten moment, żeby troszeczkę powozić. Bo tych belek w tym roku będzie pewnie blisko sześciuset do zwiezienia. Między pięćset a sześćset strzelam. Może być nawet lekko ponad sześćset. Ciężko mi to powiedzieć, bo, bo Nie widziałem słomy, tej co mam kupić. Także parę dni wożenia będzie przede mną. No, na zakończenie dnia środowego dotarła do mnie laweta. Wypiliśmy kawę ze szwagrem i pojechałem jeden kurs, mówię, zrobię jeszcze belki, to zawsze mniej, bo około dwudziestu w tym roku pewnie kursów zrobię. O, także troszeczkę tego wożenia będzie, to zawsze, zawsze jak już raz mniej, to jest już dużo. Jakby na to nie patrząc. Tutaj na tym polu wyszło, co obalowałem rano, siedemdziesiąt pięć belek z pszenżyta. Także dosyć, dosyć ładnie właściciel mówił, że tu jednak jest tylko trzy hektary. Tak jak patrzę, to tutaj do czterech to, to, to raczej nie ma. Nie wiem, czemu mi się uwidziało, że cztery, ale tutaj jest ogólnie trzy hektary, czyli z oziminy można się spodziewać, że około dwudziestu pięciu bel w tym roku jest. Mam na Styrdyni zamówione dwanaście hektarów kolejne, w przyszłym tygodniu będzie docięte. No i jak licząc po dwadzieścia pięć belek, to będzie też około trzysta bel. Także słomy naprawdę full, zrobi się zapas. No też nie wiadomo, czy słoma z jarych nie pójdzie jako paszy, bo na razie trzeciego pokosu nie widać i, i nie zanosi się, żeby był. Dlatego też nie ma co tutaj okazji przepuszczać i trzeba prasować słomę. Zawsze, zawsze ten zapas może być wykorzystany jako, jako pasza. Będzie dla jałówek dodatek do wozu, taka już sprawdzona proporcja to pół balota słomy, pół balota siano kiszonki i do tego pójdzie kiszonka z poplonu, jeżeli urośnie, to wtedy byłaby jeszcze kiszoneczka z poplonu. O, ładnie, ładnie leży tych belek. Nie ma co narzekać. Jest co zbierać. Rok temu rósł tu owies i było tylko dziesięć bel z trzech hektarów. Także jest różnica na plus. Ogromna. O, tutaj zmodyfikowałem sobie automatyczny zaczep, bo wcześniej miałem linkę od starej kosiarki i ona się przecierała po prostu na tym ostrym kąciku. Tu wziąłem, dołożyłem karabinek, nową lineczkę i powinno być w porządku.
Dobra, to przystępuję do załadunku. trzydzieści cztery biorę na lawetkę, tu jest siedemdziesiąt pięć, czyli raz, dwa, sześćdziesiąt osiem, siedem jeszcze zostaje. Ale gdzieś w tych okolicach będę zbierał, także sobie te siedem odłożę na brzeżku pola, przy drodze i gdzieś kiedyś na koniec przyjadę i je wezmę. Tutaj mam dorobione widełki na cztery zęby. Nie pokazałem ich, ale przy rozładunku będzie widać. Tak, żeby brać po te dwie belki, żeby ten załadunek szedł sprawnie. Czemu cztery zęby? No ktoś mówi na dwa, ale wbijam sobie belę, nie muszę jej dostawiać, ona mi się nie kręci na jednym zębie, tak jak na jednym zębie. I elegancko cyk, dojeżdżam, biorę drugą. Do ładowarki nie zdążyłem zrobić, bo chciałem zrobić dwuipółmetrowe na sześć yy, zębów albo na cztery, jakby tam wyszło, tak żeby można było jak przy rozładunku wziąć yy, trzy bele, jeszcze dwie na górze, tak że pięć bel mogłaby sobie łapać ładowarkę i, i to by dużo szybciej następny się rozładowywało. No ale niestety nie zdążyłem, czyli pójdą, pójdą standardowe widełki z dwoma zębami i też, też dosyć szybko to idzie, jak już się dwie bele bierze, to dosyć sprawnie to wygląda. No, pierwsza laweta nakładana w tym sezonie. Zobaczymy, czy wprawy jeszcze trochę pozostało z poprzedniego. Ale tutaj nie jest źle. No, generalnie trzeba dopychać te belki na ścisk, ale to ma swój plus, bo nie trzeba też pasów do nich czepiać, bo one są tak z sobą ściśnięte, że jeszcze nie miałem przypadku, żeby mi spadły. Raz miałem przypadek, ale to była strasznie drobna i sucha słoma i ona się tak rozjeżdżała, w ogóle się nie trzymała i był, był problem z nią. I za szybko brałem e, zakręt na skrzyżowaniu, no i siedem, siedem bel mi zeszło. No z tym Masseyem, żeby, żeby on poszedł tak na cztery A redukowałem, no to trzeba było troszkę szybciej, bo, bo jak się gazu ujęło, to już on nie dał rady się rozpędzać. No i żeby nie redukować biegu głównego, to tak brałem zakręt szybciej i raz, drugi, trzeci się udało, ale na czwartym poleciały. No ale już to można powiedzieć, człowiek ma tą praktykę i w tym wożeniu już, już teraz mniej więcej wyczuł temat, jak, co, co można robić, czego nie. I dosyć bezpiecznie, sprawnie te belki się zwozi. Wiadomo, jak gdzieś dalej, dalsza trasa, no to spinam pasami. Nie ma co tutaj ryzykować, jak gdzieś dziurawe z drogi są. Tutaj generalnie jest tam tylko może z kilometr, dwa takiej słabszej drogi, reszta wszystko jest ładnie. Także nie ma co przesadnie tutaj się spinać i spinać tego pasami.
Tak jak na nożu będzie widać wtedy, jak to ładnie, sztywno wszystko siedzi, jak, jak dopycham. Może niektórzy widzowie tam pamiętają zeszłoroczny żniw film i tam było troszeczkę pokazane te, te, te moje dopychanie, to uciskanie tych bel. No, właśnie na dwóch zębach się fajnie trzyma. Te widełki troszeczkę są za wąskie, mogły być po dziesięć centymetrów z każdej strony szersze. Wtedy ta bela by stabilniej sobie siedziała na tych zębach. To byłby już na, na drugą stronę, bo tak jeden jest na środku, drugi po brzegu i, i, i troszeczkę czasami się one kręcą, jak jest nierówne pole. Dlatego mogły być troszeczkę szersze, ale są takie i już nie będę ich przerabiał. Chyba że naprawdę jak już motywacja mnie weźmie i nie będzie nic innego pilniejszego do roboty, no to sobie jeszcze je przerobię. Lawety kończę ładować, to taki załadunek trwa, zaraz wam powiem ile mniej więcej się schodzi z załadunkiem. Trzydzieści pięć po dwudziestej byłem, czyli tak około dwadzieścia parę minut do pół godziny trwa załadunek e, całej lawety. No tutaj o tyle sprawnie szło, że praktycznie całą w jednym miejscu nie musiałem przestawiać, bo, bo tutaj na tym dołku było dobre zagęszczenie balotów, także no się udało ją w jednym miejscu. Teraz będzie ciekawy patent z załadunkiem ostatnich belek dwóch. To nie jest takie hop siup. Trzeba było technikę opracować. Najprościej to było chwytakiem to układać, ale, ale wiadomo, chwytakiem to tylko po jednej beli będę ładował. Także to nie ma, nie ma większego sensu. No można niby po dwie na stojąco, ale wtedy tylko trzydzieści dwie bym zabierał, o dwie mniej. A przy takich odległościach to każde dwie to jest dobrze, bo, bo może się okazać, że jeden kurs mniej, bo by zostało kilka gdzieś sztuk i trzeba byłoby gonić te naście kilometrów po te kilka sztuk. Także zawsze kładę na leżąco, a później jak ładowarką zdejmuję, to akurat ta laweta będzie do, do stodoły szła wynajętej, bo u mnie to wiadomo, że miejsca nie ma. Nie za duża ta stodoła. Jeszcze teraz silos doszedł, także nie mam, nie mam miejsca i wynajmuję stodołę na słomę. To trzeba będzie pojedynczo chwytakiem rozładowywać, także się troszkę będzie schodzić. Znaczy pojedynczo, no pojedynczo biorę, później sobie na dole szybko pyk, pyk, dwie ustawiam i dwie do stodoły włożę. I tak, żeby troszkę sprawniej to szło.
Bo niestety leżący, mam, mam niski chwytak i on dwóch leżących nie hapsnie, żeby, żeby wziąć, bo zawsze któraś się wyślizguje. Już tą technikę próbowałem. Także najlepiej sobie pojedynczo zostawić i dwie wziąć i do stodoły wstawiać. To jest naj, najefektywniejszy yy, patent. No najszybciej by szło, jak się widzi z zagranicy, szczególnie we Francji, to jest modne, yy, takie domykane widły, szczypce, to jak pod ładowarkę, to nawet trzy w pionie weźmie, ale to już powiedzmy, żeby tylko dwie wzięły. O, to jest właśnie takie dopychanie ostatniej belki i ona tak nam ładnie spina y, cały rząd, y, że, że nie trzeba już pasów. To jest tak wszystko ściśnięte, że naprawdę jadąc z głową oczywiście y, nic się nie stanie i, i naprawdę można sobie jechać. No, tak jak wspominałem, że na dalsze trasy to, to spinam dla pewności. Są te uchwyty na pasy, także chociaż tymi dwoma czy czterema pasami, żeby ten środek się nie wysunął, nie zaszkodził na dalsze odległości. Ale tutaj jak te dwanaście kilometrów mamy i to praktycznie cały czas drogą asfaltową, to nic się nie będzie działo z tymi belami. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze jedna belka. Uciekaj, bociek, bo cię rozjadę. Ostatnia belka, podpinamy hamulce, bo tutaj jest, zaraz będziemy jechać, taka zmydliwa góreczka, z górki się zjeżdża i zaraz za górką jest yy, zakręt, a na tym zakręcie jeszcze mostek, żeby było ciekawiej. Raz pamiętam jeszcze, jeszcze kilka ładnych lat wstecz. Było jeszcze Sigma malowane, także dziewięć czy dziesięć lat temu, jak pierwszy raz tu jechałem Zetorem, jeszcze Zetorem z dwoma przyczepami i z belami zjeżdżałem, to, to mi się miękko zrobiło, bo wtedy hamulców nie miałem podpiętych. Wtedy te przyczepy to też nie miały hamulców w ogóle, od tego zacznijmy. Teraz już w miarę człowiek się ogarnął i chociaż żeby ta pierwsza, jak się jedzie w zestawie, miała hamulec, to już, już jest dużo bezpieczniej. Ale laweta to ma sprawne, także tutaj podpiąć to zajmuje chwilkę dosłownie, a jednak się troszeczkę pewniej jedzie, pewniej się czuje, yy, dojeżdżając, nawet, nawet jeżeli coś tam nam wyskoczy, to, to już, już jest inaczej. Zdecydowanie. O, jeszcze raz i powinnaś wejść. Hamulce nie są, kurde, zaciągnięte w lawetce. Zaraz klina muszę podstawić, bo będzie niewesoło. Jeszcze jest, o, taki myk. Teraz można dopychać.
Tak wygląda mniej więcej zwożenie słomy u mnie. Jeszcze pewnie coś z rozładunku nagram. O, i jest malinowo. Jeszcze tamtą troszkę dopchnę. Jak rocznie się tak wozi pięćset sześćset bel, także troszeczkę tej trawy jeszcze zostało. Jeszcze się pamięta, jak to, jak to układać. No mniej więcej równo, ładnie. Wiadomo, że jak się bierze dwie bele, to się nie da idealnej takiej równej, gładkiej ściany zrobić. Jak pojedynczo chwytakiem ładowałem, to naprawdę indywidualnie każdą pojedynczo się dostawia i, i to pasuje. Przed nami ten stromy zjazd, o którym mówiłem, na końcu którego jest zakręt e, połączony z mostkiem, tak żeby było ciekawiej. To, to i u nas są na rejonie fajne klimaty. Może tutaj obraz tego nie oddaje, ale towar ładnie pcha, także trzeba przyhamowywać. O właśnie. I pojawia się taki pojazd jeden z drugim. Jakby się nie miało hamulców, wtedy, wtedy by już było miękko. Ale, ale skoro są, to trzeba z nich korzystać. No, zobaczcie, to jest zakręt niemalże dziewięćdziesiąt stopni. Wąska droga. I tutaj na tym zakręcie mamy prosto dobry dół. Także nie chciałbym się szczerze tam znaleźć. No, wspomniany mostek. Także to jest wesoło. No nic, lecę do domu z ostatnim kursem. Zobaczę, co mi się nagrało. Będę to obrabiał i postaram się dziś wrzucić, ewentualnie jutro, żeby już jakiś tam żniwny vlog u mnie na kanale powstał. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu.